To był bardzo smutny poranek dla fanów sportów motorowych. Charlie Whiting nie żyje. Taka tragiczna informacja obiegła dzisiaj cały wyścigowy świat. Odszedł jeden z filarów, który przez lata dźwigał ten sport na swoich barkach. Odeszła osoba, którą bardzo trudno będzie zastąpić. Jestem przekonany, że w trakcie tego weekendu padok wielokrotnie zatrzyma się, by uczcić pamięć Charlie'ego Whitinga, ale zatrzyma się tylko na moment, by po chwili ponownie ruszyć, by po chwili ponownie rzucić się w wiry rywalizacji. Jak ta rywalizacja może wyglądać? Więcej o tym już za chwilę. Jest czwartek, 14 marca, Daniel Biały, Echa Padoku. Dzisiejsze wydanie rozpoczynam od bardzo smutnej, bardzo tragicznej informacji. Na pewno już o tym wiecie. Dzisiaj w wieku 66 lat odszedł od nas Charlie Whiting. Nikt się tego w zasadzie nie spodziewał. Jeszcze wczoraj Charlie był na torze, wykonywał inspekcję, rozmawiał z kierowcami, o czym sami kierowcy dzisiaj wspominali. No, bardzo trudno będzie zastąpić Charlie'ego. Ten sezon zaczyna się naprawdę bardzo, bardzo smutno, bardzo nisko zaczynamy, jeżeli chodzi o nastroje tegoroczną rywalizację. Na początek kilka słów dla osób, które może nie są tak blisko tego sportu, które tylko siadają przed telewizorem, żeby obejrzeć wyścig i nie znają tego całego otoczenia. Mówię do osób, które może kojarzą Charlie'ego Whitinga z tej roli osoby, która wciska ten guzik, kiedy zaczyna się wyścig. Charlie Whiting to osoba, która miała szereg zadań, szereg etatów. On łączył bardzo wiele ról. Niektórzy dziwili się, jak znajduje na to wszystko czas, jak jest w stanie się zorganizować, żeby dbać o kwestie organizacyjne, kwestie związane z bezpieczeństwem, kwestie dotyczące inspekcji nowych obiektów. No i w trakcie każdego weekendu wyścigowego, żeby być w centrum kontroli wyścigów, to on często podejmował te najważniejsze, najtrudniejsze decyzje, czy pomagał podejmować te decyzje, asystował sędziom wyścigowym i wielokrotnie słyszeliśmy w trakcie rywalizacji: powiedzcie Charliemu to i tamto, powiedzcie, że są jakieś problemy, że ktoś coś zrobił nie w porządku na to, że ktoś gra nie fair. No to już chyba na zawsze zostanie w historii Formuły 1 i te wszystkie komunikaty, myślę, że kierowcy do końca swojego życia będą wspominać, jak wyglądała współpraca z Charlie Whitingiem. Jeżeli mówimy o kierowcach, no oni bardzo dzisiaj ciepło mówili o Charlie, zwracali uwagę na to, że mimo częstych różnic zdań, mimo częstych ostrych dyskusji, Charlie Whiting zawsze był osobą, do której można było pójść, zawsze był otwarty na dyskusję, zawsze wysłuchał. Nie zawsze wynik tych rozmów był taki, jak kierowcy oczekiwali, ale starał się być uczciwy, starał się być fair wobec wszystkich i dzielić wszystkich kierowców porówno. I właśnie mówię teraz do tych osób, które może nie znają do końca przeszłości kariery Charlie'ego Whitinga. Charlie Whiting rozpoczął swoją przygodę z Formułą 1 w 1977 roku jako mechanik, pracował dla dwóch zespołów, a dopiero w roku 1988 związał się z FIA. Przez ostatnie 22 lata Charlie Whiting pełnił rolę dyrektora wyścigu, w zasadzie najważniejszej osoby, jeżeli chodzi o rozgrywanie weekendu wyścigowego, rozgrywanie wyścigu. Charlie Whiting też przez wiele lat realizował ten testament, który napisał swoim życiem profesor Sid Watkins. Charlie Whiting wykonał wiele kroków, dzięki którym poprawiło się bezpieczeństwo w Formule 1. No, zaczął w zasadzie od wprowadzenia systemu Hans, skończył na systemie Halo. System Halo był tym ostatnim elementem, dużym elementem, który poprawił nam bezpieczeństwo. A i nie zapominajmy o zmianie, jeżeli chodzi o kaski kierowców i tych wszystkich małych detalach, o których Wam już wspominałem, które też wpływają na to, że rywalizacja w Formule 1 jest dużo bezpieczniejsza. To jest właśnie wiele lat jego ciężkiej pracy, wiele lat dbałości o te wszystkie drobne rzeczy, żeby ścigało się nieco bezpieczniej. Jeżeli chodzi o Charlie'ego Whitinga, no to trzeba kimś zastąpić, przynajmniej tymczasowo, osobę Charlie'ego Whitinga i następca, jeżeli chodzi o Grand Prix Australii, został już wskazany. Będzie to Michael Masi. To jest osoba, która przez kilka lat pełniła podobną rolę w australijskiej serii V8 Supercars. On w ostatnim czasie pełnił rolę zastępcy Charlie'ego Whitinga, więc był blisko tej struktury FIA, wie, jak to wszystko wygląda, ale na pewno dla niego będzie to również duże wyzwanie, żeby w trakcie tego trudnego dla FIA weekendu przeprowadzić ten początek nowego sezonu bez większych problemów. No tutaj bardzo ciepłe słowa muszę skierować w kierunku Günthera Steinera. Günther zdobył sobie wielu fanów poprzez serię Netflixa, ale dzisiaj Günther zrobił coś zdecydowanie ważniejszego, bo powiedział, że w tym trudnym momencie zespoły muszą stanąć na wysokości zadania, muszą po prostu pomóc FIA, tej nowej osobie w tym, żeby ten weekend wyścigowy przeprowadzić bez większych problemów. On zaproponował nawet kilka spotkań, szereg spotkań, które mają się odbyć w trakcie tego rozpoczynającego się weekendu, na których pewne rzeczy zostaną ustalone, pewne sfery zostaną odsunięte na bok, żeby zespoły i również władze FIA mogły skupić się na rywalizacji, żeby na chwilę odłożyć pewnie te małe spory, które gdzieś są tam już na starcie sezonu między zespołami. No ten człowiek ma ogromną rolę do odegrania. Czy jest to rola tymczasowa, czy jest to rola, która będzie miała dalszy ciąg, tego nie wiemy, natomiast dzisiaj w kilku raportach, w kilku artykułach przeczytałem, że właśnie Masi ma być tą osobą, czy miał być tą osobą, która zastąpi Charlie'ego Whitinga. Jak wiemy, Charlie Whiting wybierał się na emeryturę. On mówił o tej swojej sportowej, wyścigowej emeryturze, oczywiście sportowej, wyścigowej w kontekście jego roli w FIA, no ale ten horyzont przejścia na emeryturę cały czas się odsuwał, o czym mówił Marcin Budkowski. Marcin Budkowski mówił, że on był trochę właśnie zniecierpliwiony tym, że Whiting nie chce jeszcze odsunąć, on nadal chce pracować blisko tego sportu, dlatego zdecydował się przejść do zespołu Renault. Podobnie zrobił Laurent Mekies i to jest kolejna osoba, która była gdzieś na liście do tego, żeby zastąpić Charlie'ego Whitinga, kiedy ten przejdzie na emeryturę. No nie w takich okolicznościach miała się kończyć przygoda Charlie'ego Whitinga z Formułą 1, ale on teraz pewnie gdzieś tam na górze będzie miał kolejny ważny wyścig.
którym będzie się zajmował, będzie patrzył na to wszystko z góry. Ja mam nadzieję, że po tej drugiej stronie jego życie będzie jeszcze lepsze, ten wyścig będzie jeszcze bezpieczniejszy, będzie wyglądał jeszcze lepiej. No, ten weekend wyścigowy zaczyna się dla nas w mieszanych nastrojach, bo śmierć Charlie'ego Whitinga naprawdę położy się cieniem na ten cały weekend. A dla polskich kibiców no, są te mieszane uczucia, bo mieliśmy ten kolejny symbol powrotu Roberta Kubicy, tą pierwszą konferencję prasową w roli kierowcy wyścigowego po wielu, wielu latach. No i widzieliśmy, jak fenomenalnie zachowali się jego rywale. Ja tutaj nie będę już w zasadzie nawiązywał do tego. Pewnie widzieliście i słyszeliście wszystko, nie będę przytaczał tego, co mówili kierowcy, ale to były kolejne piękne obrazki. A jeżeli mówimy o Williamsie, no ja zawsze trzymam się blisko tej strony technicznej, która przez wiele mediów związanych z Formułą 1 w Polsce jest całkowicie pomijana. No i zauważyłem, że jeżeli chodzi o ten samochód Williamsa, wobec którego były wielkie obawy, te obawy związane z legalnością, to dużo się zmieniło. Mówiłem Wam w poprzednich wydaniach, że Williams nie musi wkładać dużo pracy, żeby ten samochód dostosować do wymogów regulaminu technicznego. Usunięcie tych wszystkich drobnych kwestii to była w zasadzie niewielka praca dla inżynierów. No i teraz zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Tymi elementami, które budziły kontrowersje, jeżeli chodzi o legalność, były przede wszystkim lusterka i widzimy, jak te lusterka mocno się zmieniły. Mieliśmy tutaj w Barcelonie Williams przywiózł lusterka, które już Wam opisywałem. Była to taka łopatka i dość duża krzywizna, jeżeli chodzi o ten element, który odbija to wszystko, co dzieje się za samochodem. Rywale zakwestionowali, że ta zakrzywiona powierzchnia, ta łopatka nie pozwala kierowcom widzieć dobrze to, co dzieje się z tyłu. No i Williams przemodelował te lusterka, w zasadzie nie zmieniły się mocowania, tak jak widzicie. Mamy tutaj mocowanie do bocznej części nadwozia, jak również mocowanie do tej powierzchni nad bocznym wlotem powietrza. No tutaj dołożono taką dodatkową kieszeń, mamy takie typowe lusterko z prześwitem, mamy tutaj kanały powietrzne, przez które powietrze wpadające będzie rozsyłane, rozdzielane dalej. Pewnie część pójdzie w dół, część pójdzie na bok. Williams osiągnie ten sam efekt, który chciał osiągnąć za pomocą tej, nazwijmy to łopatki, tej nietypowej, kontrowersyjnej konstrukcji. Osiągnie to w nieco inny sposób, być może opór aerodynamiczny będzie nieco inny, być może ten przepływ pierwotnie zaprojektowany nie będzie tak idealny jak wcześniej, ale tutaj dużego problemu nie ma. Zwracam uwagę na miejsce, gdzie została umieszczona kamera, której zadaniem jest obserwowanie pracy opon. Zwykle te kamery są umieszczane w lusterkach, ale przy takiej konstrukcji lusterka w zasadzie nie ma możliwości, żeby umieścić tamtą dodatkową kamerę. Williams wybrał nieco inną lokalizację. I przechodzimy dalej do tego elementu zawieszenia, który też był kwestionowany przez rywali. I to dodatkowe siódme ramię, ten siódmy członek zawieszenia został usunięty. Widzimy, jak wygląda teraz to dolne ramię zawieszenia. To jest jeden element, nie ma mowy o tym, żeby się to w jakikolwiek sposób rozdzielało. Williams na ten moment wygląda na legalny. Dzisiaj czwartek to jest dzień takiej odprawy technicznej i możemy tak kolokwialnie powiedzieć, że Williams został zalegalizowany, że przegląd tego samochodu na najbliższy wyścig, na ten weekend wyścigowy został po prostu podpity. George Russell i Robert Kubica będą mieli czym się ścigać. A tutaj jest element, którego nie widzieliśmy w Barcelonie, dodatkowe skrzydło, tak zwany niski T-wing. I zwracam uwagę na to, jak ciekawie jest zbudowany ten T-wing, bo on w zasadzie pełni dwie role. Pierwsza rola to jest ta zewnętrzna część, czyli ta część, której zadaniem będzie generowanie dodatkowego docisku. Natomiast zadaniem tej części, tej kieszeni jest kierowanie tego przepływu powietrza nad dyfuzor, bezpośrednio nad dyfuzor, poprawa wydajności pracy tego dyfuzora, więc widzimy, że Williams nie próżnuje, te nowe elementy się pojawiają. Dużo było mówione na temat tego, że samochód Williamsa był lub nie był kompletny w trakcie tych testów w Barcelonie. No tutaj mamy taki bardzo dobitny dowód, że ten samochód w Barcelonie nie był kompletny, te boczne sekcje nie były pełne, nie wszystkie elementy były tutaj zamocowane i tak jak widzicie, ta cała przestrzeń była pusta w Barcelonie. To jest zdjęcie bodajże z ostatniego dnia testów w Barcelonie, natomiast tutaj już pojawiają się takie dodatkowe elementy. Tutaj nawet widać miejsce mocowania, punkt mocowania, który w zasadzie nie miał żadnego elementu do podtrzymania. Tutaj ten punkt mocowania już jest widoczny jako wykorzystanie. Dodatkowy element pojawia się tutaj. Ta boczna sekcja, jeżeli chodzi o te struktury aerodynamiczne, jest kluczowa, jeżeli chodzi o wydajność samochodu. Tutaj dzieje się bardzo dużo. Zabezpieczenie tego dobrego przepływu powietrza pozwala zyskać 50-60% docisku. Ten docisk nie jest tu generowany, tak jak już mówiłem w poprzednich materiałach, on jest generowany głównie w tej tylnej sekcji, ale dobre zabezpieczenie tych bocznych sekcji jest kluczowe do tego, żeby mówić o dobrej wydajności pracy dyfuzora. Jeszcze jedna ciekawa kwestia, tylna sekcja. Tutaj akurat już nie mam grafiki, która ją prezentuje. W zasadzie tą tylną sekcję obejrzałem sobie na kilka minut przed nagraniem i tam w tej tylnej sekcji pojawiają się dodatkowe elementy. Całkiem inny dyfuzor Williams przywiózł do Australii niż ten, który widzieliśmy w Barcelonie. W zasadzie tamten dyfuzor był pozbawiony tych wszystkich elementów rozdzielających przepływ powietrza, to powietrze wyciągane spod samochodu. Natomiast tutaj tych elementów jest bardzo dużo. Williams mocno popracował. Samochód jest spóźniony, natomiast tej pracy jest bardzo dużo. Jeszcze jedna dobra informacja, która dzisiaj do mnie dotarła. W Bahrajnie prawdopodobnie Williams będzie dysponował trzecim podwoziem. Ten trzeci samochód, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, będzie już obecny w Bahrajnie, więc kierowcy nie będą musieli tak ostrożnie obchodzić się z tym samochodem, który został im powierzony w przypadku jakiejś kraksy. Zawsze jest ten zapas. No pytanie brzmi, ile części zamiennych, tych mniejszych części zamiennych Williams przygotował, ale tutaj też wszystko ma wyglądać już całkiem nieźle. Te wszystkie opóźnienia zostały z tyłu. Williams zaczyna w zasadzie pracować w nieco inny sposób i widać już pierwsze efekty. Jeżeli mówimy o tej stronie technicznej, Mercedes nie przywiózł na ten weekend wyścigowy nowego pakietu, ale Mercedes przywiózł jeden zmodyfikowany element, to jest przednie skrzydło. I widzimy tutaj, że Mercedes chyba powoli przekonuje się do tego rozwiązania, które zaprezentował zespół Ferrari i zespół Alfa Romeo, do tej innej koncepcji, bo te górne płaty przedniego skrzydła w miejscu, gdzie łączą się z tym bocznym płatem, zostały już znacząco obniżone. Nie powiem, że mocno, bo to jest nieco inna konstrukcja do tego, co widzieliśmy w zespole Ferrari czy Alfa Romeo, ale chyba Mercedes będzie chciał iść tą ścieżką. Ten kolejny pakiet, który szykowany jest być może na początek europejskiej części sezonu, być może zadebiutuje wcześniej, może mieć już całkiem inną koncepcję, jeżeli chodzi o przepływ powietrza w obszarze tych górnych płatów przedniego skrzydła. No widzimy, że wygląda to mało elegancko, widzimy, że te poprawki zostały wykonane w taki dość nieelegancki sposób, no ale Mercedes właśnie z takim rozwiązaniem rozpoczyna tegoroczną rywalizację. Było poważnie, było emocjonalnie, było technicznie, a teraz troszeczkę luźniej. Mówiłem Wam trochę na temat kasku Daniela Ricciarda, na temat tego, że Daniel zapowiedział, że przygotuje coś specjalnego. No i tutaj widzicie ten kask. Wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ja powiem od siebie, że spodziewałem się czegoś więcej, no ale niektórzy są zachwyceni. Dla mnie ten kask wygląda naprawdę efektownie i jest jednym z najlepszych malowań, jakie zostały zaprezentowane w tym rozpoczynającym się sezonie, ale dla mnie niedoścignionym wzorem tego, co można zrobić, jest kask z 2014 roku, kask Adriana Sutila. Z takim kaskiem Sutil pojawił się na Grand Prix USA. No jest to dla mnie coś nowego, coś świeżego, coś, co już się później nie powtórzyło. Widzimy, że ten kask przypomina kask pilota myśliwca i te wszystkie detale, które się tutaj znajdują, to jest coś, co niezwykle mi się podoba, to jest coś, co niezwykle mi imponuje i takich malowań, takich nietypowych koncepcji spodziewałbym się nieco więcej. No kierowcy trzymają się tych wzorów utartych przez lata, zmieniają się tam tylko detale. No zobaczymy, może w kolejnych latach ci młodzi kierowcy zdecydują się zrobić coś bardziej szalonego, odejść od tej takiej klasycznej linii malowania kasków i pokazać coś zupełnie innego, tak jak to zrobił Adrian Sutil. Na tym kończę dzisiejsze wydanie magazynu. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym wyjaśnić, bo po wczorajszym wydaniu pojawiły się takie pytania o to, czy ja do końca rozumiem tą zasadę przyznawania tego jednego dodatkowego punktu. Sugerowaliście, że tylko pierwsza dziesiątka punktuje. Tak, pierwsza dziesiątka punktuje, natomiast kiedy ten zespół będący na satelicie tego dużego zespołu wykona to najszybsze kółko, on tego pojedynczego punktu za najszybsze okrążenie nie dostanie, ale ten punkt zostanie odebrany temu dużemu zespołowi, który mógłby ten punkt zyskać. To jest bardzo ważne. Te mniejsze zespoły nie będą miały za zadanie punktować, one będą miały za zadanie odbierać punkty tym zespołom, które będą w tej pierwszej dziesiątce i to może być ich zadanie. Dzisiaj kierowcy w trakcie konferencji też sugerowali, że mogą być tam jakieś dziwne ruchy, może być efekt domina, o czym mówił Robert Kubica. Ja już nie przedłużam dzisiejszego wydania. Połóżcie się wcześniej spać, bo dzisiaj Trzeba trochę tych godzin snu złapać, żeby jutro móc śledzić te pierwsze minuty, pierwsze godziny rywalizacji na torze, powrotu Roberta Kubicy do aktywnego ścigania. Dzisiaj już Wam bardzo dziękuję, życzę Wam spokojnej nocy i widzimy się wkrótce w kolejnym wydaniu. Trzymajcie się, cześć.